Edison i Salvador Dali zupełnie niezależnie od siebie wymyślili metodę na przedłużanie stanu hipnagogicznego, czyli stanu między snem i czuwaniem, w którym do głowy przychodzą wizje hipnagogiczne. Obaj stwierdzili, że w tym stanie w umyśle pojawiają się ciekawe pomysły. Trzymali oni mianowicie w dłoniach różne rzeczy podczas drzemki w fotelu. Edison metalowe kulki, a Salvador Dali wielki klucz. Kiedy zapadali w sen za głęboko, przedmioty te wypadały im z rąk i upadając robiły hałas, który ich budził. W ten sposób trenowali swój mózg, by nauczył się umiejętności surfowania na fali między snem i czuwaniem. Dziś korzystamy z nowocześniejszych metod. Na Vision Quest korzystamy ze specjalnych nagrań do synchronizacji falowej mózgu oraz innych nagrań do ćwiczenia właśnie tej umiejętności.